Aresław, ja nie chcę zapeszać, ale chyba klują się kolejne dzieci. Słyszysz? Nastawiłeś uszy. Dzieci się klują, no. Chcesz otworzyć i zobaczyć? Chciałaś zobaczyć dzieci? Ale one jeszcze długo, zanim się wyklują, wiesz? No, one jeszcze długo, Aresław. Dopiero dziurki mają takie malutkie. Zobaczcie, na tę chwilę sprawa wygląda tak. Zobaczcie, kto się dogadał i kto się nie bije. Ten już stanął na nogi, tak w miarę sensownie. Dalej mu się nóżki ślizgają, ale w miarę stoi. I jeszcze wieczorem je rozdzieliłam, włożyłam do tego koszyczka, ale ten drugi był w mniejszym koszyczku. No a później już je wsadziłam razem i się dogadali. Trochę się bili, ale się dogadali. Musicie mi wybaczyć, że te nagrania z domu są takie ciemne, ale robię co mogę. Lampą świecę, wszystkie światła są pozapalane. No ale mam tak ciemno w pokoju, że te nagrania brzydko wychodzą. Jako że te dzieci kolejne nam się za szybko nie wyklują, to otwórzcie z nami paczkę z Temu. Coś będzie dla kurczaczków, coś będzie dla Aresa i coś będzie dla mnie. Przewrócił się na plecy. <laughs> Dzieciuki, czy wy się przestaniecie co chwilę przewracać? Jak szaleją, dopiero je wypuściłam, one mają teraz dużo energii. Ale patrzcie, ten ma szerszy dziób dużo, nie? Niż ta. Mi się wydaje, że tamten to jest dziewczynka, a to jest chłopak. Zobaczcie, nie? Tak po ich twarzach. To jest taka bardziej dziewczynka. Ojeny, kaczki się boją. Pierwsza rzecz, którą zamówiłam dla siebie, to takie spodnie z takiego materiału jak kocyk, żeby miała w czym na rower chodzić z Aresem. Czekajcie, mam ciężko jedną ręką otworzyć. Co kaczuszki sądzą? Spójrzcie, kaczuszki, takie mięciutkie. Zobaczcie, takie... To jest ciepły materiał, bo ja już jedne takie zamówiłam i jak idę z Aresem na rower, to jest mi w nich ciepło. Kaczuszki. Druga rzecz to czapka. Taka do stajni, taka nie do ludzi, tylko taka... Ty! <laughs> Złazić mi z mojej czapki. Z takim uśmieszkiem. Taka do brudzenia na wsi. Najważniejsza rzecz, której potrzebowałam i to się muszę z babcią podzielić. Babcia jeszcze nie wie, że zamówiłam, będzie się cieszyć, bo nigdzie nie mogłam dostać takich grubych skarpet z takim właśnie... z takim futrem w środku i patrzyłam na polskich stronach i nigdzie nie było. Zobaczcie, ile różnych kolorów zamówiłam, ale to do podziału. Te jak biegają, takie szalone. Aresław, nierówno zamówiłam. Babcia dostanie dwie, ja sobie zostawię trzy. Ta w ogóle ma rogi, a kaczkom jak się podoba.
Zobaczcie, co robią. <laughs> Kaczko, wsadzić cię do skarpety? Ładne, nie? Ale te rogi niepotrzebne, bo za chwilę odpadną. Na pewno nie są jakiejś super jakości, ale tyle na tą zimę starczą. Kaczuszkom mi też te różowe się najbardziej podobają. Patrzcie, jak mi się podoba. <laughs> Jakie słodziaki. W ogóle te kaczki będą odporne na wszystko. Te kaczki będą musiały u nas zostać, bo ich nie dam nikomu. Ty, tak nie rób. Tak nie rób, bo się brokatem zatrujesz. Niech tylko jakaś kaczka mi się tu swajda na skarpetę. Musiałam okno zamknąć, bo tak wieje i Lila tak szczeka, że tylko słuchać to, co jest na dworzu i Aresowi jest teraz gorąco. W ogóle to mieliśmy iść na rower, a tak zaczęło wiać, że chyba nie pójdziemy. Aresław się załamie. A wczoraj z nim nie byłam, bo mówię, pójdę jutro, bo dzisiaj miał być zimniej. No ale chyba nie wiem, czy pójdziemy. Czy kaczuszki wiedzą, co to jest? Czy wie kaczuszka, co to jest? Kojarzy kaczuszka to skądś? <laughs> Gryzą mnie w palec. To są pampersy dla kaczuszek. Takie w mniejszym rozmiarze. No a teraz będę potrzebowała większe pampersy, no bo jeszcze coś tam się wykluwa. Zobaczymy, co z tego będzie, Aresław. Czy będzie, czy nie. Wiem, że ci jest gorąco. Chwila, Arciu, zaraz ci otworzę to okno. Albo pójdziemy na dwór za chwilę, dobra? Ty, Aresław, zobacz, co ja patrz. Wiesz, co to jest? <laughs> Wiecie, co to jest? Za chwilę się popłaczecie ze śmiechu, jak ja wam to pokażę. Czekajcie, tylko muszę to otworzyć. <laughs> Aresław, to nie jest rozmiar na kaczuszkę. <laughs> Czekaj, Aresław, nie mogę ostrości złapać, o nie. To jest rozmiar na kurę, a nie na kaczkę. I tutaj jest, patrzcie, szalik jeszcze, ale to jest za duże. <laughs> Daj czapę. No pokaż ci szalik założę. Patrz. Patrz, jaki szalik. Chcesz mieć szalik świąteczny? Zobacz, jakie fajne. Kokolinie bym założyła, ale kokolina na zawał odejdzie, jak to zobaczy. Ona się tak czerwonego koloru boi. Właśnie, tobie też coś zamówiłam. Tylko muszę to znaleźć. Zobacz, dziecioku mały. To jest właśnie dla ciebie. Właśnie z myślą o tobie to zamówiłam. Jeszcze cię na świecie nie było, a ja już wiedziałam, że będziesz potrzebować. Wiecie co, jest taki mały problem, bo to jest rozmiar na nowonarodzoną kurę, na taką malutką, a ta kaczka, zobaczcie, jakie ona ma grube nogi już i to by było takie na styk i jeszcze tak wąsko, zobaczcie, tak wąsko by jej nogi spięło. Widzicie, że w ogóle by nie mogła się ruszać, a ona chce, zobaczcie, chodzić. Tak się zamyka. Lekko się otwiera, ale no to nie na kaczkę jednak. To nie wiem, co to jest. Nie mam nożyczek. No otwieraj, Arciu. No otwórz. Otwórz, bo nie mam nożyczek. Może tobie się uda. Nie mam pojęcia, co tam jest, naprawdę. O, czekaj, jest dziura. Proszę.
Co tu może być, Aresław? Co to może być, kaczuszki? Czy to coś dla kaczuszek, czy to coś dla Arcia? Co to? Aha, właśnie, no przecież najważniejsze, nie? Już wiem, co to jest, patrzcie. Zobacz, Aresław, co tu jest, ale ci z nosa leci. Te taśmy rozwalają. Te kaczki mają ADHD, naprawdę. To nie na moją cierpliwość, ja nie mogę mieć. Ja mam psa z ADHD, to mi wystarczy, ale kaczki z ADHD to już jest inny level. Dobrze, że są tylko dwie. Chociaż nie jest powiedziane, że jeszcze dwie się nie wyklują, bo ja będę te jajka, te dwa kacze trzymać do 32 dnia w inkubatorze. Dobra, patrzcie, co mamy. Żałuję, wiecie co, żałuję, że nie zamówiłam tego więcej. Bo patrzcie, one już wiedzą, że to dla nich. Patrz, Aresław, takie mini dla dzieci. Oj, sorry, chciała się bawić? Dobra. Patrzcie, tu jest karmidełko, tu jest poidełko, takie mini, zobaczcie, jakie słodkie w wozie. Patrzcie, takie akurat dla kaćków. No i ogólnie one muszą być oddzielnie. Jak teraz kury się wyklują, to one muszą być oddzielnie, bo one pozabijają te kury. No i przydałoby się takie jeszcze jedno karmidełko, nie? No ale teraz zamówię, to zanim przyjdzie, to już nie ma sensu, Aresław. Aresław w ogóle w innym świecie jest. No właśnie, no ADHD, ten tutaj niszczy, ten tutaj niszczy. <laughs> Matko, one mają dopiero parę dni. A co będzie dalej? Jak lata. Co będzie dalej? Patrzcie, on już wie, że tam powinna być woda. On ma to w genach. Wie, do czego to służy. Fajne, nie? Aresław, fajne, ale wykonanie takie średnie, powiem wam. To za to dałam parę złotych, więc to tam majątku nie kosztowało. Więc nie ma co się dziwić, że to jest takie wykonane. Muszę tu tak trochę spiłować, bo źle wchodzi. Jedno i drugie w te dziurki, bo tutaj, widzicie, na dziurkach jest. Kto tu broi? Kto tak broi? Wsadzę cię do tego pudełka i cię tu zamknę. Akurat, taki rozmiar na kaczuszkę. No broją, widzisz? Broją. A ty tylko leżysz i się patrzysz. Aresław, na rower chodźmy dzisiaj. Ty musisz kondycję robić. Musisz dbać o swoją kondycję. No nie wytrzymam. Ten spadł ze mnie, leży do góry nogami. Ja nie będę was co chwilę podnosić. Ten mi rękawiczki tutaj dziabie. Za nogę go ciągnie. Jak ten ptak ma mieć proste nogi, jak on go co chwilę ciągnie za te nogi. Aresław, kolejne rękawiczki mam, bo ja raz założę rękawiczki, już są brudne, bo ja idę wszystkich wygłaskać i po jednym razie mam wszystko brudne, więc takie zwykłe rękawiczki. Na rower też się przydadzą. Tutaj coś dla Aresława. Nie mam pojęcia, jak mu to założę na głowę, ale wyglądało słodko, więc wzięłam. Też nie było drogie.
Widziałeś, Ares? Patrz, kaczka ci zabierze. A jak nie, to kaczki domek będą miały. Wchodź tam. Wchodź tam. <laughs> Wchodzisz? No, schowaj się tam. Nie ma kaczki. Widzisz? Nie ma kaczki. Nie wiem, takie coś. Nie założę mu tego teraz. Musicie mi wybaczyć, ale jemu jest tak gorąco, że ja nie będę mu nic na głowę zakładać na razie. Dopiero jak będziemy na zewnątrz. Kaczki zatwierdziły. Mówią, że fajne. Feluś, oddawaj. Zabieram. Zabieram, Feluś. Uwaga, uwaga. Moment, w którym powiecie, że mam coś nie tak z głową. <laughs> Ej, ale jak... Ej, zobacz, Ares, jak to jest dobrze wykonane. Ty, ja myślałam, że to będzie taki... Wiecie, co to jest? <laughs> Wiecie, co to... Ej, to jest małe. To jest małe. To jest do psa, nie? A zobaczcie, jaki on jest wielki. Zobaczcie, jakie to jest małe. No bo... Kaczki, uspokójcie się. Ale Mikołaj fajny, ty. Jak nie będzie na ciebie pasowało, to mamy Mikołaja. Albo się... Patrz, tak się postawi do ozdoby. Też mu dzisiaj tego nie założę. Dopiero jak będziemy na zewnątrz. Patrzcie, kaczki mówią, że fajny. Czekaj, muszę zobaczyć, jak to się na dole robi. Na rzepy. W sumie Aresławek... Nie, to jest tylko na dwa rzepy, to da radę mu to założyć. I wiecie, o co chodzi, nie? Że założę mu to tak na grzbiet. Czekajcie, czekajcie. Już wam demonstruję. No zobaczcie, jakie to jest małe. No i on ma biec i ten Mikołaj ma na nim tak jechać. Plan wydawał się dobry. Ale no, nie wiem, myślałam, że to jest większe. Chcesz jechać z Mikołajem? To jedź. Feluś też chce? Wskakuj, Feluś. Wskakuj, Feluś. Jedziemy wszyscy. Wypchnąłeś siostrę. Nogi jej się rozjechały. Ja nie wiem, ja sobie tak wmawiam, że to jest samiec, a to jest samica. Dawaj, malutka. Dawaj, ty też będziesz jechać. Ale zobaczcie, dzieci jak dzieci. Chcą się bawić tylko. No nieważne, czy człowiek, czy piesek, czy kaczuszka. Wszyscy chcą się bawić. Co to było, Aresław? Co to było? Aresław, ja myślę, że jak pokażemy to za chwilę babci, to babcia powie, że jesteśmy nienormalni. Dlatego damy najpierw babci skarpety, żeby się ucieszyła. To wtedy tak lepiej to przyjmie, że takie <laughs> coś kupiłam. No ale no zobaczcie, przecież to może być jako ozdoba. No zobaczcie, jak to jest dobrze zrobione. To naprawdę nie było drogie.
Kaczki gdzieś jadą. Gdzie jedziecie, kaczuszki? No chciałam im zdjęcie zrobić, ale oni nie współpracują ze mną. Jedna kaczka jest przy mnie, on się na nią patrzy. Arciu! Arciu! No, kaczko. Idź, bo chcę wam takie ładne zdjęcie zrobić. Idź do Mikołaja. No nie współpracują. Skoczyła na mnie. Arciu, jak tobie jest gorąco, to aż tak dobrze nie wychodzisz na zdjęciach. Ty musisz iść tu, bo ty taka szybka nie jesteś. To szybciej ci zrobię zdjęcie niż tej drugiej. No, nie współpracują już. <laughs> No ja chcę wam... Oj, chcę wszystkim na pamiątkę takie zdjęcie zrobić. Oni nie współpracują ze mną. Kacusie, nie zjadać Aresa śliny, fu. Oj, te dzieci, Arciu, za chwilę do koszyka trafią, wiesz? Te twoje dzieci za chwilę trafią do koszyka, bo już za dużo rozrabiają. Mikołaja zepsują. Zepsują nam Mikołaja. Arciu, spójrz się tak ładnie na mnie. Stópka ją swędzi. No, ją ciągle swędzi stópka. Tak już fajnie nadąża za nim. Poszło od ciebie. O matko, poszło od niego. Sprawdzałam, jak tam kolejne pisklaki, czy już wyszły z jajka, czy jeszcze nie, ale jeszcze chyba długo, wiecie? Może dzisiaj wieczorem pierwsze zaczną wychodzić. Kto tutaj broi? Co to za słodkie kaczuszki tu broją? Nie, już was nie wyciągnę na razie. Wybiegałyście się, to starczy. Ja tak myślę, Aresław, że my sobie chyba odpuścimy dzisiaj rower. Bo mi się tak nie chce, tak wieje wiatr. Zimno mi nie przeszkadza, ale jak wieje wiatr, to mi się nie chce. Arciu, a zrobisz papa? Zrób papa. No dobra, takie może być.